Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w TOCA Race Driver trzy. Mamy siedemnasty odcinek prawdopodobnie. Jak widzicie, nastąpił poziom nowych zawodów. Ja się zastanawiam teraz nad G T Tuning Cup i Dodge Super Speedway Tour. Chyba Dodge City Super Speedway Tour weźmiemy sobie. E, możemy sobie kwalifikacje włączyć, ale mi to się chyba tu nie przyda. Mamy sporo, dość sporo, cztery wyścigi. To nawet dużą ilość okrążeń. Ale tak więc jedziemy, bo i tak tutaj się nie przydadzą nam yy, kwalifikacje. Sprawdźmy sobie teraz, czy mm, trzeba zjeżdżać do boksów. Chyba nie, w tych wyścigach nie. Przypominają mi się czasy z Ford z yy, Racing dwa, bo tam też były podobne modele samochodów. Oj, tu już mi się wydaje, że nie będzie tak łatwo jak z tamtymi zawodami, co mieliśmy wcześniej. Nie wiem, jak dokładnie się tamte zawody nazywały. Ale coś czuję, że te samochody ciężej wyprowadzić z równowagi. W poślizg. Jakoś tu delikatnie ich. Powoli pniemy się coraz do góry, więc dzisiaj nie powinno być problemu z wyścigami. Tak, tu widzicie, co uderzę. Jakiegoś tu za mnie spycha, to w prawo. Te samochody, jak wiecie, to są przystosowane głównie do skręcania w lewo. Dobra, trzeba by było tu ich przykarać. Dobra. Trzecia pozycja. Fantastic. Kurde no. Jak ja mam w te zakręty wchodzić płynnie? Jak znowu skoczę, to dadzą mi... Tak bym źle w ogóle wchodził w te zakręty. Ajajaj, tu mnie wziął dziad. Tyle, że oni to też zwalniają. Ja się przez niego nie mogą tam spiąć. Teraz gaz. Ach, spowolniony. Kurde, walka o drugie miejsce. Pierwszego już nie zdobędę. O kurde, a ten skąd się wziął? No w takiej sytuacji jestem skończony na czwartej pozycji. A tego nie chcę. Jeszcze dziady będą chcieli mnie odjechać. Ja im tu dam. No, spierdzielaj koleś. No nie! Fuck! Dawaj, dawaj. A jeszcze jedno okrążenie.
Dostałem karę. No, teatr wyścig się skończył naprawdę pozytywnie. Kuźwa, no. Sześć okrążeń i poszło na marne. Jednak dostajemy tutaj kary, ale to ich trzeba tu jakoś mocniej przykarać, bo to... Fuck, już gra zaczyna mi do... dokuczać lagami. Ja pierdzielę, ja już nie wiem, co się dzieje. Naprawdę ten format jest potrzebny, oni tu będą się zjeżdżać chyba. No co no, no to którędy mam ich wyprzedzić? Jak dostanę pięć sekund, to się wkurzę. Trzeba ich gonić tu jakoś. Kurde, fatalnie się skończyło tamto spotkanie. No patrzcie, ja skręcam pełnym tym. Tak jakby chciał, a nie mógł. Kurde, tamten znowu nas odjechał. Muszę bardziej zwalniać, na to wychodzi. Słabo zwalniam i mnie wynosi. Teraz mogę sobie na takie hamowania tu pozwalać. Ale co będzie, jak tamci mnie będą dojeżdżać, tak, w tym momencie? Fuck, jeszcze ślepotnąłem ten zakręt. Raz oni się zbliżają do mnie masakrycznie blis blisko, a nieraz odjeżdżam ich naprawdę fest. Ta gra jest trochę dziwna, ale naprawdę dostarczyła mi wiele emocji w dzieciństwie. Dobra, mamy przedostatnie okrążenie, zaraz zaczniemy. Jest. Już bym jechał następny wyścig, gdyby nie przez tamten poślizg. To moje ślady są. Za bardzo po zewnętrznej. Zagapiłem się tam na tyły, żeby zobaczyć, gdzie oni są. Dobra, piłujemy silnik. Redukcja na trójce dwieście, trzysta na czwórce, nawet Gixer tak nie ten. Nie idzie. Dobra, redukcja, gaz do oporu. I lecimy sobie z koksem, jak widzicie. Więc będziemy mieli drugą pozycję. No niestety nie udało nam się zdobyć tego pierwszego miejsca.
Bo jeszcze może czekać tutaj nas walka na prostej. I chyba tak. Udało nam się, ale już widzicie, dojeżdżali nas, dojeżdżali nas. Dobra, druga pozycja. Jest dobrze. Lecimy next. To mamy cztery wyścigi. Cztery, drugi jedziemy sobie aktualnie. Jechałem na tym torze, jechałem. Tutaj no będzie trzeba bardziej przyhamowywać. Jakby tu wziąć. Ten znowu mi tu zajeżdża drogę. Dobra. Na razie jest zarąbiście. Dobra, gaz. Dajemy czadu, dajemy w palnik. Próbujemy ich odjechać, ale wątpię, żeby to się udało. Teraz mamy pięć okrążeń. Ten tor jest bardziej tutaj, wymaga od nas więcej spowolnienia tego samochodu. Nie możemy tutaj wchodzić z mega prędkościami w te zakręty tutaj. Zepsułem całkowicie. Nie dość, że źle wesz wszedłem ten zakręt, to jeszcze za mało wyhamowałem. Ja pierdzielę, jeszcze za dużo mocy tutaj daję. No to mamy jakiegoś z tyłu przeciwnika. Non stop się nam na ogonie. Przedostatnie okrążenie, proszę Państwa. O, fuck. No. Shit. Nie mogę wyczuć naprawdę tego samochodu. To już drugi wyścig, a mi tak idzie ten. Tutaj muszę dawać gazu, muszę ujmować tego gazu. Ja to się do tego przyzwyczaję. I to niestety każde auto inaczej się prowadzi w tej grze. No i bardzo dobrze, to mi się podoba. Jest ta różnorodność, nie? Nie ma tej monotonności w danych zawodach. Ale ten przeciwnik z tyłu na drugiej pozycji nie daje mi spokoju. Coś czuję, że on mi się za tutaj dorwie i wykorzysta mój słaby punkt.
O, o, o.
All right, you're happy where you are, but
Nie udało mi się. <laughs> Ale był blisko. Więc trzeba naprawdę na ostatnich tych, tych prostych uważać. I mam następny tor. Tu znowu pięć okrążeń. Tutaj no już ten tor mamy dłuższy chyba z tego, co mi się wydaje. Dłuższe to są te proste. W zakrętach jednak chyba trzeba zwalniać. Czy nie do końca? No chyba nie do końca, dość szeroki mamy ten tor. I banda! Tu, tutaj też dochodzi do przepychanek. Patrzcie.
your tyres are running at a perfect temperature.
trzysta dwadzieścia na czwórce.
Keep it up.
Tam w Gixxer tyle nie osiągnę, na piątce trzysta złapie. Może i na szóstce też by złapał, nie wiem jak tam, nie miałem nigdy Gixxera. Ani nie oglądałem tych filmików. Jak niektórzy jadą trzysta, widziałem tam raz demota. Gixxer było, było dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć i piąty bieg. <clears throat> No i maksymalne obroty oczywiście.
Keep driving like that and you're sure to end up on the podium.
Tutaj jakoś... Ach! Zawadziłem jednak.
Oh, you've got to watch yourself. That was a nasty crash.
Fuck. Zamiast się zbliżać do, do nich, to ja się oddalam. Piąta pozycja, no nie jest wesoło. Nie podoba mi się to, bo nie mogę się w ogóle do nich <clears throat> zbliżyć. Odjechali mi nieźle na starcie. No są teraz tego efekty.
You're doing well, son. Come on.
Dawaj, dawaj, ciągniesz malina. Firmowy samochód. Z przodu nic się nie zbliżam, z tyłu się zbliżają. Ja pierdzielę, gdzie tu jest logika? Już mi się strzałka zaczęła na pojazdu. No niedobrze. Ach.
Great lap. That's the fastest lap of the race so far.
Jest i czwarta pozycja, jest dobrze.
Jeszcze prosiłbym o jedną. A, żeby tylko czegoś nie spierdzielić. O, tam rzuciło ich. To jest dobry moment. Ajajajaj. Za bardzo po zewnętrzny, ale nie miałem jak go minąć.
Your engine is getting hotter, it's due to the damage. It's all or nothing now, it's the final lap.
Teraz może będę miał szansę. Czy nie? Chyba raczej nie. Dawaj, dawaj, dawaj. Rura. Ta, tylko żeby na zderzak nie najechać. Ajajaj, spierniczyłem to. Kurwa. Jeszcze ten, żeby mi wyprzedził. Aj, zjebałem to. Kurwa.
Not quite a podium finish, but you'll get them next race.
Kuźwa, no. I pięciookrążeniowe ży-, ży-, żynowanie silnika do... Wyjebane. Ostatni wyścig, tak? Osiem okrążeń. Ten tutaj najsławniejszy tor z tych właśnie okręgów, TOCA Race. Co pamiętam. <clears throat> Kary nie dostałem, dziwne. Dobra, trzeba atakować ostro. No tak to tu nas później wezmą. I mgniemy do mety.
Great overtaking.
Dobra. Redukcja gazu. I się rozpędzamy.
Fantastic. That is the fastest lap.
Dawaj, dawaj, ciągniesz. Ale ich odjechaliśmy, powiem wam. Że no nieźle. Pewnie się zbliżą. Na piątym okrążeniu.
Elegancko sobie jedziemy.
Keep driving like that and the race is ours.
Kurde, lepsze są te zawody niż mi się wydaje niż tamte. Lepiej te samochody się prowadzą. Nie wchodzą tak łatwo w poślizg przy uderzeniach. Albo mam za mało jeszcze doświadczenia z nimi. Macie trochę z kokpitu kamerę. Rzadko dostajecie ode mnie. W ogóle praktycznie nie dostajecie jazdy z tą kamerą. Patrzcie, jak to wszystko ładnie się ogląda. O, ja wchodzę w zakręt, a oni dopiero wychodzą na prostą. Tu ma elegancką przewagę. Gazu. Z dwustu nie schodzę.
Don't relax and this race will be yours.
Kurde. Łe, zagapiłem się. To wystarczy zwolnić tylko o dziesięć. Puścić gaz i już bez problemu wchodzimy w zakręty dalej. Tak więc, no, ciekawe zawody. No niestety w następnych już zawodach mamy ograniczone pole manewru. Mamy tylko dwa wyścigi już do wyboru, tak jak to było na początku. Już nie mamy po trzy e, typy zawód e, do wyboru, tylko po dwa, a później będziemy mieli tylko po jednym.
You're on the final lap.
Więc nie będzie wyboru, niestety.
Stay focused.
No, ciekawie się to zapowiada, powiem wam. Naprawdę, jeżeli szukacie gry na słabe komputery, bo to jest e, gra słaba, stara, ma już małe, ma małe wymagania, bo to jest gra z dwa tysiące szóstego roku, to ja bym serdecznie polecał tą grę z typów wyścigowych, ponieważ jest bardzo fajna, jest dużo zawodów, naprawdę sprawia masę frajdy, mi sprawiła. Jak widzicie, wyścigów jest masakrycznie dużo, więc można zajeździć aż do znudzenia się. Jeszcze mamy tryb Pro, Pro Career, który ja już ja nie będę robił wam, nagrywał, bo to szkoda czasu. Chciałem za nagrać wam Dirt Tour. A widzicie, tu jeszcze mamy Honda, Trans, jakiś ten, więc jeszcze Fiat, Multiplier, nie, nie wiem czy jest, wątpię. Yy, więc naprawdę jest wiele co do roboty, co do bawienia się. Jak widzicie, już kończymy no, karierę tego World Tour. osiemdziesiąt siedem procent, jesteśmy już prawie na końcu. Zostały nam około jeszcze cztery odcinki. I za cztery odcinki będziemy się żegnać z tą grą. Dobra, ale ja się, ja już się już dzisiaj niestety z wami żegnam. Tak więc do